Jest cisza, która brzmi głośniej niż krzyk. Cisza, gdy ktoś pyta, jak się czujesz? A ty odpowiadasz, dobrze, chociaż w środku coś cicho się wali. Cisza, gdy wszyscy widzą twoją siłę. Nikt nie widzi, ile cię to kosztuje. Ile nocy spędzasz patrząc w sufit, przełykając łzy. Bo przecież nie możesz sobie pozwolić na słabość, bo gdyby ktoś wiedział, jak naprawdę się czujesz, może by przestał cię szanować, może by cię opuścił, może by okazało się, że jesteś za dużo. I wtedy ta cisza staje się twoim domem, niewidzialnym, ale takim, w którym mieszkasz każdego dnia. Dziś opowiem ci, co naprawdę dzieje się w psychice kobiet, które udają, że są silne i dlaczego ten ból nosi się w ciszy. Poznaj Annę. Anna ma trzydzieści dwa lata, ma dobrą pracę, mieszkanie, przyjaciół, którzy mówią o niej: ona zawsze sobie poradzi. Z zewnątrz wszystko wygląda w porządku, ale gdybyś zajrzała do jej telefonu o trzeciej nad ranem, zobaczyłabyś coś innego. Siedemnaście niewybranych numerów. Wiadomości, które zaczęła pisać i skasowała. Desperackie wyszukiwania. Dlaczego zawsze czuję się sama? Jak przestać udawać? Anna nauczyła się być silna, kiedy miała dziewięć lat. Tego dnia, kiedy mama rozpłakała się przy obiedzie, a tata wyszedł, trzaskając drzwiami. Wtedy coś w Anni zrozumiało. Jeśli ja się rozpadnę, nikt już nie będzie nas trzymał razem. Więc nie płakała. Nakryła do stołu. Uśmiechnęła się do młodszego brata. I od tamtej pory zawsze sobie radziła. W liceum, kiedy chłopak ją zostawił, nie pokazała bólu. Mówiła przyjaciółkom: och, no wiesz, tak lepiej. Na studiach, kiedy umarła babcia, poszła na egzamin następnego dnia, bo przecież trzeba było. W pracy, kiedy szef krzyczał, przełknęła upokorzenie i dokończyła projekt, bo Kasiu ktoś musi to zrobić. I tak, krok po kroku, Anna stała się kobietą, którą wszyscy podziwiają. Silną, niezależną, nieugiętą, ale w środku. W środku Anna jest wyczerpana, bo nikt nie wie, że ta siła to nie fundament, to fasada i pod nią cisza pełna niewypłakanych łez. Pytanie brzmi, jak długo można udźwignąć ciężar, którego nikt nie widzi? Skąd bierze się ta cicha siła? To nie zaczyna się od decyzji, zaczyna się od rany, gdzieś w dzieciństwie.
Czasem wcześniej niż pamiętasz. Może byłaś dziewczynką, która widziała, jak mama się zapracowuje i zrozumiałaś, że nie możesz jej obciążać swoimi problemami. Może byłaś tą, której tata powiedział: nie bądź taka wrażliwa. I nauczyłaś się chować emocje głęboko w środku. A może po prostu nikt nie przyszedł, kiedy płakałaś. I wtedy twój mózg wyciągnął wniosek, który zmienił wszystko. Moja słabość nikogo nie obchodzi, więc muszę być silna. To nie jest świadoma myśl. To mechanizm przetrwania. Psychologia nazywa to przymusową samowystarczalnością. Brzmi dumnie, prawda? Ale w rzeczywistości to rodzaj więzienia. Bo kiedy nauczysz się, że możesz liczyć tylko na siebie, przestajesz w ogóle próbować prosić o pomoc. I ta cicha siła zaczyna cię pochłaniać. Mechanizm autopilota. Teraz jako dorosła kobieta nawet nie zdajesz sobie sprawy, ile razy dziennie udajesz. Udajesz, że jesteś okej, kiedy ktoś pyta. Udajesz, że nic cię nie boli, kiedy w środku wszystko krzywi się z bólu. Udajesz, że nie potrzebujesz nikogo. Chociaż tak bardzo chciałabyś, żeby ktoś po prostu zauważył. To już nie wybór, to odruch. Twój mózg wytworzył ścieżki nerwowe, takie mentalne autostrady, które od lat kierują cię w jednym kierunku. Radź sobie sama, nie pokazuj słabości. Bądź silna. I za każdym razem, kiedy tłumisz płacz, za każdym razem, kiedy mówisz nic mi nie jest, te ścieżki stają się mocniejsze, a inne, te, które pozwalałyby ci się otworzyć, zaufać, poprosić o wsparcie, przygasają z braku używania. Neuropsychologia mówi o tym wprost. Mózg uczy się tego, co powtarzasz. I twój nauczył się samotności. Paradoks siły. Ale oto najsmutniejsza prawda. Ta siła, którą tak podziwią inni, ona cię izoluje. Ludzie patrzą na ciebie i myślą, ona nie potrzebuje pomocy, ona sobie poradzi. I mają rację, bo ty zawsze sobie radzisz. Ale nikt nie widzi, że radzisz sobie, bo boisz się pokazać, że jej potrzebujesz. To zamknięte koło. Im bardziej jesteś silna, tym bardziej jesteś sama. Im bardziej jesteś sama, tym bardziej musisz być silna. I nigdzie w tym kole nie ma miejsca na to, żeby po prostu Być słabą, być ludzką, być prawdziwą. Lęk przed byciem ciężarem. A pod spodem czai się najgłębszy strach. Co jeśli okaże się, że jestem za dużo? Za dużo bólu, za dużo potrzeb, za dużo emocji. Bo widziałaś już, jak ludzie odwracają się od kobiet, które nie dają rady. Widziałaś, jak świat karze wrażliwość, jak nazywa ją dramatem, histerią, nadwrażliwością. I dlatego zamykasz usta. Dlatego nosisz maskę siły, nawet kiedy w środku jesteś rozdarta, bo myślisz, że jeśli ją zdejmiesz, zostaniesz sama. Ale prawda jest inna. Już teraz jesteś sama, w tej ciszy, w tym udawaniu. I nikt cię nie poznaje, bo nie pozwalasz nikomu zobaczyć, kim naprawdę jesteś, co się dzieje w środku. W międzyczasie w twojej psychice dzieje się coś cichego i bolesnego. Uczucia, które nie mogą wyjść, kumulują się. Płacz, który nie został wypłakany, zamraża się w ciele. Gniew, którego nie wyrażasz, zwraca się przeciwko tobie i zaczynasz czuć chroniczne zmęczenie, nie od pracy, od udawania, pustkę, jakby nic nie miało już smaku, odrętwienie, jakby świat był oddzielony od ciebie szklaną szybą. To nie depresja w klasycznym sensie, to wyczerpanie emocjonalne, to efekt życia w ciągłym napięciu, w ciągłej czujności, w ciągłym trzymaniu wszystkiego w sobie, relacje, pragnienie i dystans. I wtedy przychodzą relacje. Ty naprawdę chcesz bliskości. Naprawdę. Ale kiedy ktoś się zbliża, coś w tobie się wyłącza. Bo bliskość oznacza pokazanie prawdy. A prawda oznacza ryzyko. Ryzyko, że zobaczą twoje rany, że zobaczą twój ból, że zobaczą, jak bardzo jesteś zmęczona byciem silną. I co wtedy? Więc robisz krok w tył, uśmiechasz się, mówisz, wszystko dobrze. I kolejna szansa na prawdziwą więź przepada. Ludzie odchodzą, myśląc, sujome, ona nie potrzebuje nikogo. A ty zostałaś znowu sama, z tą cichą myślą, może mam coś zepsutego w środku. Może po prostu nie jestem stworzona do bliskości. Ale to nieprawda. Jesteś stworzona do bliskości. Tylko nauczyłaś się, że bliskość boli, więc ją unikasz, sprzeczności, które cię rozrywają. Żyjesz w sercu sprzeczności, które nikt nie widzi. Tęsknisz za głęboką rozmową, ale small talk cię wyczerpuje.
Nie chcesz gadać o pogodzie. Chcesz rozmawiać o tym, co naprawdę czujesz, o czym naprawdę myślisz. Ale kiedy ktoś zaczyna rozmowę od co u ciebie, nie wiesz, co powiedzieć, bo prawda jest za ciężka na zwykły dzień, więc mówisz w porządku i rozmowa umiera. Pragniesz bliskości, ale boisz się być widoczna. Marzysz o kimś, kto cię zobaczy. Naprawdę zobaczy, ale gdy ktoś zaczyna zadawać pytania, sięgać głębiej, czujesz panikę. Co jeśli zobaczą za dużo? Co jeśli mnie to przerazi? Więc trzymasz dystans i relacja nie ma szansy się rozwinąć. Jesteś emocjonalnie inteligentna, ale społecznie wycofana. Rozumiesz ludzi. Wiesz, co czują, zanim sami to wiedzą, ale sama siebie ukrywasz. Obserwujesz innych z bezpiecznej odległości, ale nie pozwalasz im obserwować ciebie. I to tworzy niewidzialny mur. Masz bogaty świat wewnętrzny, ale nikt nie ma do niego klucza. W środku jest całe uniwersum. Myśli, uczucia, marzenia, historie. Ale na zewnątrz jesteś cicha i ludzie myślą, ona jest zamknięta, trudna do poznania. Nie wiedzą, że po prostu boisz się, że twój świat jest za intensywny dla innych. Interpretujesz ciszę jako odrzucenie. Kiedy ktoś nie pisze, myślisz, nie zależy mu na mnie. Kiedy ktoś jest zajęty, czytasz to jako nie jestem wystarczająco ważna. Twój mózg, nauczony laty samotności, widzi porzucenie tam, gdzie go nie ma. I to sprawia, że wycofujesz się jeszcze bardziej. Bo po co ryzykować kolejny ból, ciężar niewidzialności? Najsmutniejsze jest to, że możesz być w pokoju pełnym ludzi i czuć się całkowicie sama. Że możesz mieć znajomych, ale czuć, że nikt cię nie zna. Że możesz być kochana, ale czuć, że kochają tylko twoją maskę, nieprawdziwą ciebie. I nikt nie widzi tej walki, bo z zewnątrz wszystko wygląda dobrze, ale w środku nosisz ciężar, który druzgoce. Muszę ci coś powiedzieć, delikatnie, ale szczerze. Jeśli nic się nie zmieni, ta cisza będzie rosła. Lata będą mijały, a ty będziesz coraz bardziej wprawna w udawaniu. Coraz bardziej silna na zewnątrz, coraz bardziej pusta w środku. Relacje będą przychodzić i odchodzić, ale żadna nie dotknie twojego wnętrza, bo nie pozwolisz. I pewnego dnia spojrzysz wstecz i pomyślisz, przeżyłam życie, którego nikt tak naprawdę nie widział. Ale Naprawdę nie jesteś na to skazana. To, co teraz czujesz, to nie wyrok. To wzorzec, a wzorce można zmienić. Nawet po latach, nawet po dziesięcioleciach izolacji. Twój mózg, który nauczył się samotności, może nauczyć się na nowo więzi. Twoje serce, które zamknęło się z obawy, może ostrożnie, powoli zacząć się otwierać. Nie musisz tego robić sama. Nie musisz nagle stać się kimś innym. Wystarczy jeden mały krok, jeden moment odwagi, jedna chwila prawdy i świat zaczyna wyglądać inaczej. Jeśli chcesz zacząć zmieniać ten wzorzec, zacznij tu, numer jeden. Zacznij od najmniejszego kontaktu, który nie boli. Nie musisz od razu mówić o swoim bólu. Możesz po prostu odpowiedzieć szczerze na pytanie, jak się czujesz, zamiast p w porządku, powiedz trochę zmęczona. To wystarczy. To pierwszy krok. Numer dwa. Przestań interpretować ciszę jako wyrok. Kiedy ktoś nie pisze, to nie znaczy, że cię nie lubi. Kiedy ktoś jest zajęty, to nie znaczy, że nie jesteś ważna. Powtarzaj sobie, cisza nie jest odrzuceniem. To po prostu cisza. Numer trzy. Ćwicz mikroodwagę. Nie potrzebujesz wielkich gestów. Wystarczy jedno zdanie. Mogę ci coś powiedzieć? No, maj, potrzebuję chwili. Źle się dziś czuję. To są akty odwagi. Malutkie, ale potężne. Numer cztery. Nie skacz od razu w głębokie rozmowy. Bliskość to proces, nie wydarzenie. Pozwól relacjom rosnąć naturalnie. Krok po kroku. Nie musisz się otwierać całkowicie w jednej chwili. Wystarczy być trochę bardziej prawdziwą niż wczoraj. Numer pięć. Zauważ swoje emocjonalne automaty. Kiedy ktoś pyta, jak się czujesz, zatrzymaj się na chwilę. Zanim powiesz dobrze, zapytaj siebie, co naprawdę czuję i spróbuj choć raz powiedzieć prawdę. Numer sześć. Znajdź jedno miejsce, gdzie możesz być słaba. Terapeuta, przyjaciel, dziennik, grupa wsparcia. Jedno miejsce, gdzie nie musisz być silna. Gdzie możesz po prostu być. Numer siedem. Pamiętaj, prosić o pomoc to nie słabość, to odwaga. Najtrudniejsza rzecz, jaką możesz zrobić, to powiedzieć potrzebuję cię, ale to też najbardziej ludzka rzecz i otwiera drzwi do prawdziwej więzi. Wróćmy na chwilę do tej ciszy, od której zaczęłyśmy, do tej ciszy, w której mieszkasz, w której się chowasz. Chcę, żebyś wiedziała coś bardzo ważnego. Nie jesteś dziwna, nie jesteś zepsuta, nie jesteś za dużo. To, co czujesz, to nie wada. To rana, która nie miała szansy się zabliźnić, bo nikt ci nie powiedział, że możesz przestać być silna. Nikt nie dał ci pozwolenia, żeby po prostu być ludzką, więc daję ci je teraz. Możesz być zmęczona, możesz płakać, możesz poprosić o pomoc. I nadal będziesz wspaniała, nadal będziesz wartościowa, nadal będziesz kochana. Twoja wrażliwość to nie słabość, to dar. Twoja głębia to nie ciężar, to skarb. A ta cicha siła, którą nosiłaś przez lata, może teraz odpocząć, bo nie musisz już udźwigać wszystkiego sama. Jeśli ta historia dotknęła czegoś w tobie, jeśli poczułaś, że ktoś wreszcie widzi twój ból, zostań tu ze mną, bo jest więcej takich historii, o ludziach takich jak ty i nie jesteś w tym sama. Nigdy nie byłaś.